Dzień dobry, witajcie. Nie miałem już nagrywać filmu na temat koronawirusa, ale prosicie mnie często o takie filmy, zadajecie różne pytania, więc stwierdziłem, że taki film znowu się pojawi. Przy czym kolejny odcinek będzie już na inny temat, tak żeby również mieć na uwadze potrzeby tych osób, których temat koronawirusa nie interesuje. Codziennie, ilekroć włączam telewizję, to słyszę, że po epidemii świat już nigdy nie będzie taki jak dawniej. To samo słyszałem, gdy umarł Rysiek z Klanu. Ale moi drodzy, ja często zadaję sobie pytanie, czego będzie więcej na świecie? Czy zgonów z powodu koronawirusa, czy spowodowanych tym, że osoby z chorobami przewlekłymi w tej chwili nie mają zapewnionej żadnej diagnostyki i mają bardzo utrudnione leczenie. Ale trzeba zwrócić uwagę na inną rzecz, bo często słyszy się, że ktoś sobie chce zwiększyć odporność i wy też zadajecie mi pytania, w jaki sposób mogę zwiększyć odporność organizmu, tak żeby łagodniej przechodzić infekcję. Nie ma na chwilę obecną żadnych informacji, jakoby witamina C, cynk czy na przykład olej z wątroby rekina faktycznie zapobiegały zachorowaniu bądź zmniejszały śmiertelność. Pewne badania są bardzo słabej jakości. Tak jak zawsze w różnych, w różnych aspektach pojawiają się takie badania, na podstawie których nie można wyciągać ostatecznych wniosków. Ludzie zatem stosują różne naturalne sposoby leczenia, czy metody zapobiegawcze, takie jak przyjmowanie czosnku, spożywanie miodu, zwiększona ilość witaminy C, cynk, witamina D trzy, licząc na to, że nie zachorują. Zwróćmy jednak uwagę, że istnieje kilka różnych rodzajów odporności. Istnieją cztery rodzaje odporności. Odporność humoralna nieswoista, związana na przykład z wydzielaniem różnych substancji w obrębie błon śluzowych, w tym na przykład wydzielniczej immunoglobuliny A, wydzielaniem mucyn, mukoprotein, związków o charakterze bakteriostatycznym, enzymów, tak, które zapewniają pewną ochronę w obrębie błon śluzowych. Sam śluz może stanowić taką formę odpowiedzi immunologicznej nieswoistej. Istnieje odporność również nieswoista komórkowa, związana już z aktywacją komórek, na przykład takich jak granulocyty obojętnochłonne czy monocyty, makrofagi komórek żernych, które w wyniku fagocytozy pochłaniają różne uszkodzone tkanki, w tym zainfekowane inne fragmenty komórek. Ale także istnieje odporność komórkowa swoista, jest związana z aktywacją limfocytów T i komórkowa i humoralna swoista, związana z wytwarzaniem przeciwciał odpornościowych w klasie I G M, I G G, I G A.
I to, co faktycznie zapewnia ochronę przed koronawirusem, to co, co do tego nie ma wątpliwości, to są dwie rzeczy. Po pierwsze przechorowanie, gdzie wytwarza się odporność swoista, najprawdopodobniej typu humoralnego na błonach śluzowych. Nie wiadomo w tej chwili, czy ta odporność w pełni chroni przed drugim zachorowaniem. Jeżeli nie chroni w pełni, to przynajmniej to drugie zachorowanie nie spowoduje wystąpienia powikłań i będzie miało postać bezobjawową lub skąpoobjawową. Nie wiadomo, jak długo taka odporność się utrzymuje, czy przez kilka lat, kilkanaście lat, a może tylko kilka miesięcy. Natomiast wiadomo, że też można drugim sposobem uzyskać odporność swoistą, mianowicie poprzez szczepienie, ale szczepionki na chwilę obecną nie ma i nic nie wskazuje na to, żeby w najbliższym czasie miała powstać. W związku z tym te metody, które my podejmujemy, stosowanie różnych suplementów diety, zdrowe odżywianie, aktywność fizyczna, to są metody ochrony nieswoistej. Odporność nieswoista niestety nie zapobiega rozwojowi zakażenia. W pewnych warunkach może skracać czas trwania choroby lub sprawiać, że nie będzie ona tak bardzo nasilona, ale proszę pamiętać, że w pewnych warunkach może być wręcz przeciwnie. Czasami bardzo silna odpowiedź nieswoista może prowadzić do nadmiernego pobudzenia układu odpornościowego, tak zwanej kaskady cytokin, hipercytokinemii, które niestety może doprowadzić do rozwoju niewydolności wielonarządowej i śmierci. Taką sytuację obserwuje się na przykład w przebiegu sepsy, kiedy załamują się mechanizmy obronne naszego organizmu, ale obserwowano również taką sytuację w przypadku grypy hiszpanki, pandemii grypy w latach tysiąc dziewięćset osiemnaście dwadzieścia, gdzie umierali stosunkowo młodzi ludzie w wieku między dwudziestym a czterdziestym rokiem życia. Bo to u nich dochodziło do sytuacji, gdzie sprawnie działający silny układ odpornościowy w wyniku nieswoistej odpowiedzi humoralnej i komórkowej doprowadzał do kaskady cytokin, nadmiernie rozwiniętego stanu zapalnego i obrzęku płuc, wydzielania czy przez przesięku płynu komórkowego do pęcherzyków płucnych, w wyniku czego dochodziło do, jednocześnie do ich uszkodzenia, obrzęku płuc, ale również właśnie niewydolności oddechowej i śmierci. Zatem w pewnych warunkach odpowiedź, nadmierna aktywacja układu odpornościowego może być szkodliwa. To obserwujemy w alergii. Alergia jest innym rodzajem odpowiedzi, jest odpowiedzią T H dwa zależną, związaną z produkcją pewnych cytokin, takich jak interleukina czwarta, piąta, druga, czy na przykład eotaksyna, ale tutaj mamy sytuację taką, że organizm podejmuje nieproporcjonalne wysiłki do tego, żeby zwalczyć na przykład pyłek, który nam się dostał do nosa, gdzie my mamy duszność, kaszel, zaczynamy się dusić, mamy silny katar, łzawią i swędzą nasze oczy, bo organizm za wszelką cenę chce zabić pyłek.
Tak? I tak samo może dziać się w odpowiedzi T H jeden zależnej w przypadku chorób zakaźnych, gdzie dochodzi do nadmiernej produkcji cytokin, takich jak interleukina pierwsza, szósta, czynnik martwicy nowotworów T N F alfa, czy na przykład interferon gamma, gdzie układ odpornościowy nieproporcjonalnie, nieproporcjonalnie odpowiada na zakażenie i to właśnie nadmierna odpowiedź tego układu doprowadza do śmierci, a nie sam wirus. To tak jakbyśmy porównali na przykład dom, mielibyśmy dom, w którym są myszy. No to odporność nieswoistą, tę, którą możemy pobudzać właśnie za pomocą różnych suplementów, zdrowej diety, aktywności fizycznej, można porównać do tego, że w ten sposób chcielibyśmy te myszy z tego domu usunąć, żebyśmy podpalili dom. Tak? Czyli dom to jest na, nasz organizm, a myszy to jest ten wirus. Tak? Podpalilibyśmy dom, myszy by spłonęły, ale dom również. I czasami ta nadmierna odpowiedź immunologiczna prowadzi paradoksalnie do śmierci naszego organizmu, bo organizm za wszelką chce, cenę chce zniszczyć wirusa, nawet kosztem swojej, swojego życia, co mija się w pewnym sensie z celem. Natomiast odporność swoistą moglibyśmy porównać do takiej sytuacji, że te myszy w tym domu wytrulibyśmy, rozprowadzając trutkę na myszy. Myszy by zjadły trutkę, a dom zostałby nienaruszony. I tak działają przeciwciała, które powstają w wyniku przechorowania bądź zaszczepienia. Ale moi drodzy, wiele osób również zastanawia się, czy jest sens podejmować takie działania. Bo przecież znacznie więcej osób umiera na grypę, znacznie więcej osób umiera na choroby przewlekłe. I to jest prawda. Na grypę co roku na świecie umiera nawet sześćset tysięcy ludzi w sezonie grypowym. Znacznie więcej niż na całym świecie umarło w ciągu kilku miesięcy na koronawirusa. Na przykład na choroby układu krążenia umiera codziennie około no, czterysta pięćdziesiąt do pięciuset osób. W Polsce, w samej Polsce, na nowotwory dwieście pięćdziesiąt do trzystu osób. Na choroby układu oddechowego pięćdziesiąt do stu osób codziennie. Natomiast prawda jest taka, że gdybyśmy nie powstrzymali tej epidemii, to biorąc pod uwagę funkcję wykładniczą, tak, zależności liczby nowych zachorowań od czasu, no to w pewnym momencie mogłoby dojść do sytuacji, że większość ludzi w Polsce czy też na świecie zachorowałaby i biorąc uwagę tę uśrednioną śmiertelność, pod uwagę tę uśrednioną śmiertelność na poziomie około trzy procent, no to w Polsce mogłoby umrzeć nawet od miliona do miliona dwustu tysięcy ludzi w krótkim, w krótkim czasie.
Natomiast kolejną rzeczą, o której chciałem powiedzieć, jest to, że często geny mogą mieć pewne znaczenie w, w opanowaniu zakażenia. I w przypadku koronawirusa podkreśla się, że takimi genami są na przykład receptory dla konwertazy angiotensyny, czyli A C E. Konwertaza angiotensyny, czyli receptory dla angiotensyny. Konwertaza angiotensyny jest to enzym, który przekształca angiotensynę z jednej formy w inną formę, taką aktywną. Jest to ciąg reakcji, w wyniku których dochodzi do wzrostu ciśnienia tętniczego krwi. Te leki, które się obecnie stosuje na nadciśnienie, ale także często u osób w miażdżycy, w cukrzycy, to są najczęściej, to są również inhibitory konwertazy angiotensyny bądź inhibitory receptora dla angiotensyny dwa, sartany, kaptopryl. Są to leki, które mogą zwiększać ekspresję receptorów dla A C E, w tym również w tkance płucnej. Wirus, koronawirus wykorzystuje pewne domeny tych receptorów do wnikania do komórek, więc postuluje się, że jeżeli jest większa liczba tych receptorów w płucach, to częściej u tych osób może występować zapalenie płuc i niewydolność oddechowa. Dlatego pojawiły się pytania, czy na przykład nie należy zmienić leków stosowanych w kardiologii, obniżających ciśnienie krwi na inne. Tak naprawdę Polskie Towarzystwo Kardiologiczne tego w tej chwili nie zaleca. Jeżeli naprawdę pacjent martwi się tymi doniesieniami lub lekarz ma wątpliwości, zawsze może pacjentowi zaproponować lek z innej grupy, na przykład blokery kanału wapniowego. Ale proszę pamiętać, że trzeba wziąć pod uwagę zawsze relację korzyści do ryzyka. Czy narażając pacjenta na wzrost ciśnienia tętniczego, powikłania w wyniku cukrzycy, czy zawał serca, czy udar mózgu, w tej chwili, kiedy jest taki trudny dostęp do opieki lekarskiej, takie działanie byłoby rozsądne, bo my nie wiemy, w jaki sposób pacjent zareaguje na przykład na nowy lek. Na pewno w wypadku wątpliwości trzeba porozmawiać o tym ze swoim lekarzem, ale samemu nie wolno żadnych leków odstawiać, ani zmieniać. Trzeba jeszcze zwrócić uwagę na to, że to nie tylko leki powodują wzrost ekspresji tych receptorów, ale mogą istnieć pewne polimorfizmy. Polimorfizmy na przykład pojedynczych nukleotydów, pewnych sekwencji mikrosatelitarnych, które powodują, że tych receptorów może być mniej lub więcej i to jest to cecha indywidualna, która może decydować o tym, że dana osoba będzie przechodzić tę chorobę ciężej, a inna lżej. Ale na to nie mamy większego wpływu. Trzeba jednak zastanowić się i myślę, że takie badania będą w przyszłości zrobione, bo często wskazuje się, że choroby współistniejące takie jak cukrzyca czy nadciśnienie znacznie zwiększają ryzyko zgonu. Czy tutaj w przypadku nadciśnienia to ryzyko zgonu jest związane po prostu z samym faktem, że pacjent ma nadciśnienie, czy z tym, że przyjmuje te leki przeciwnadciśnieniowe, które właśnie modulują czy prowadzą do zmienionej ekspresji receptorów dla A C E, na przykład właśnie w płucach. Tego na dzień dzisiejszy nie wiadomo. Tak samo w cukrzycy. Natomiast wiadomo, że na przykład cukrzyca, hiperglikemia może, może zmniejszać odporność, ponieważ glukoza wykazuje pewne podobieństwo strukturalne do witaminy C, blokując na przykład jej wchłanianie przez komórki układu immunologicznego. Nadmiar glukozy może prowadzić do anergii limfocytów, komórek N K, w związku z czym ten proces wytwarzania przeciwciał czy zwalczania infekcji może trwać dłużej. Ta, ten, I częściej może dochodzić do zstępujących objawów, czyli obejmujących najpierw gardło, krtań, tchawicę, a później właśnie zapalenie płuc. Natomiast wiadomo też, że w przypadku hiperglikemii, gdzie jest nadmierne stężenie glukozy we krwi, no to niestety wszelkie uszkodzenia tkanek goją się wolniej. W związku z tym uszkodzenia również w obrębie dróg u, u, nabłonka dróg oddechowych niestety mogą goić się wolniej, więc ta choroba może mieć rzecz jasna w tym przypadku cięższy przebieg. Astma oskrzelowa, przewlekła obturacyjna choroba płuc, choroby autoimmunologiczne, przyjmowanie leków immunosupresyjnych to są czynniki ryzyka ciężkiego przebiegu COVID. COVID dziewiętnaście, które oczywiście nie zawsze może wystąpić u wszystkich osób z tej grupy. Niemniej jednak trzeba, trzeba o tym pamiętać, że osoby z tymi schorzeniami powinny zachować tutaj szczególną ostrożność. Moi drodzy, w związku z epidemią koronawirusa zaleca się kichać nie w, w rękę, ale w łokieć. I z tego też powodu mój kolega Dres zadał mi pytanie: Patryku, czy w związku z tą epidemią, żeby zminimalizować ryzyko zarażenia, w przypadku, gdy ktoś się na mnie krzywo popatrzy, mam mu wyje z pięści czy z łokcia? W chwili obecnej mamy taką sytuację, że gdy pacjent trafia do szpitala, to rozmowa między nim a lekarzem wygląda następująco. Panie doktorze, jak tam moje wyniki? To koronawirus? Nie, to rak. Uff, co za ulga. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam was, cześć.